Cześć! Dzisiaj dotarłem do biura dopiero blisko piętnastej, dlatego że rano musiałem zostać z Jagodą, a później po prostu źle się czułem. Wczoraj prowadziłem pierwsze zajęcia te cztery godziny pod rząd na Politechnice i muszę przyznać, że to mnie mocno zmęczyło, wypompowany byłem. Trochę mi siadło na głos, już na koniec kasłałem, tak miałem wysuszone gardło, no ale to pewnie um, oczywiście efekt tego gadania na zajęciach, ale również tego, że po prostu jestem chory. No i dzisiaj czuję się chory tak bardzo, jak nie czułem się przez ostatnie dwa tygodnie. Teraz akurat czuję się dość dobrze. No ale właśnie do tej godziny czternastej było dość słabo, było mi zimno, musiałem się chować pod kocem. Przeanalizowałem koszt, które musiałbym ponieść, gdybym chciał zamontować tutaj rolety na tych oknach. Jak widzisz, one są takie dość wysokie, takie jak w tamtym pokoju, plus to jest mega szerokie. Dawno nie widziałem takiego szerokiego okna, nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek widział takie szerokie okno. I wychodzi mi na to, że musiałbym ponieść podobne koszty do tych, które i tak wydam na zasłony. Więc mocno rozważam, żeby jednak zrobić tutaj rolety, jeżeli chodzi o zaciemnienie. Natomiast jeżeli chodzi o wytłumienie, usunięcie tego echa, to wygląda na to, że najlepszym sposobem będzie zrobienie kilku um, takich paneli akustycznych, które będą tłumiły te dźwięki, bo tutaj jest bardzo duże echo. No i wygląda na to, że to też nie będzie jakiś bardzo mały koszt. Hmm, chyba jeden taki panel wysokości dwóch metrów, szerokości sześćdziesięciu centymetrów będzie mnie kosztował około stu złotych. Kłopotem jednak staje się dostępność wełny skalnej, którą należy użyć do budowy takiego panelu akustycznego, dlatego że aktualnie jest bardzo mała dostępność materiałów budowlanych wszelakich na rynku i wełna skalna o parametrach, które chciałbym, żeby miała, bo to jest kwestia gęstości, to jest kwestia no, związanego z tym tłumienia dźwięków, jest po prostu bardzo trudna do znalezienia. Wydaje mi się, że znalazłem. Muszę jeszcze pojechać do tego sklepu i sprawdzić, czy rzeczywiście tam jest, dlatego że to jest sklep internetowy, który nie pokazuje stanu magazynowego danego sklepu stacjonarnego. Więc nie wiem, trzeba sprawdzić. Wciąż czekam też na ten element aluminiowy do promptera, więc prompter jeszcze nie jest tak w pełni używalny. Um, miałem go mieć już nawet w poniedziałek, wtorek, jak zapewniał mnie ten dostawca. No jak na razie nie dostałem żadnej informacji, żeby był do odbioru, bo mają mi go przysłać do Żabki.
Um, natomiast no, teoretycznie mieli tam termin dwutygodniowy, więc zobaczymy, co z tego wyniknie. W tym sensie, że obawiam się trochę, czy mi to przyślą, bo tam mieli kilka takich opinii, na Allegro ich znalazłem, mieli kilka opinii negatywnych, że w końcu nie przysłali w ogóle danego zamówienia, no więc troszkę się tym stresuję. Jest już dwudziesta dziesięć, więc lecę do tego sklepu sprawdzić, czy mm, mają tę wełnę, bo tylko do dwudziestej pierwszej jest otwarty, więc <laughs> powinienem zdążyć. No i później do domu, więc do jutra.